yeah that's a little gunk 18, tak. 2, 7, 12, 1, 9, 18 W godzinach wieczornych pierwsze strzały, huta, 12, szósty dół grenadierów Ich koszary na jeszycach, Zbrojny przez miasto przemarsz Niemca A w okrzykach a. czuć prowokacje, dręczą barwy narodowe Nie nadstaw policzka, nie pójdziem na ugodę człowiek chwycił za oręż W obronie polskości, niepodległości i wywalczył ją A prosz, ludzie tu nie wybiegli na poznańskie ulice Podjęli przez droga, rzucono rękawice Nie chcąc być, czy Polak w siebie uwierzył Wroga uderzył, z bratem woju się w przymierzu. Wroga z nie zwodnił, wojsk nie nie Niepodległość dla Polaka to synonim słowa koda. Nie należy dłużej czekać na ulicach. Trwa warunka, pierwsza krwawa ofiara. To Franciszek Ratańczak, to dalsza część Czas wyciągnąć wnioski Plac Wilhelmski stał się placem wolności Niemiec chciał wielkopolską ziemię mieć dla siebie Poznania gdzie pozwolił, nie zatrzymał twarz przy glebie My za ojczyznę, oni za pieniądze Wystrzały z karabinów nie słabną, będzie dobrze I kto by przypuszczał, że się znacznie jak sądzę Powstanie wiele znaczące Bo jedyne wygrane Paderewski wysiadł u nas, i odwiedził Warszawę Właśnie tak się stało. Powstanie Wspaniańcy wolność wywalczyli W powstaniu tym myśmy zwyciężyli Wielkopolski ziemię obronili Dziewięćdziesiąt lat od tej pamięci Miejscowości i odręgi Odbił z ręki Polak, który cierpiał męki batalię dźwięki, lata później ludzie wodzi yeah. Dziękują praojca Polski pozna się odrodzi W tym języku lamp ludzi z których do dziś dumny Pod postańcą wielkopolskim dla Prustaków późno do trumny w poznania polski patriota Zobacz, co dzieje się w tym mieście, które bezgranicznie kocha Lokalny patriota Z gliny chłopak, trumny tegoż tam Zobie z nas, w różni tacy. Wielcy patrioci, wielcy Polacy Siedzieli na obrzyżnie, rozprawiali o nas głośno. Możliwie bezkrytycznie Poznaj zwali wali Beocjo. Czas odrzucić już na zawsze te krzywdzące epitety. Poznań czy słowa z ulicy poety. Twardzi, waleczni, stoli do ofiar. Na śmierć i życie za to mój Poznań kocha. Więc przestańcie się naśmiewać, nie słyniemy ze skomstwa, Bo nikt tu nie postąpił. W chwili łez pokoju zostaw nas. Poznaniacy wolność wywalczyli, powstaniu tym myśmy zwyciężyli. Wielkopolski ziemia obronili, dziewięćdziesiąt lat od tej pamiętnej chwili.